Witajcie na moim blogu. Dzisiaj chciałam opowiedzieć o warsztatach ceramicznych, których, w których uczestniczyłam dwa tygodnie temu. Były połączone z warsztatami mydlarskimi, o których już wcześniej opowiadałam, a dzisiaj chcę pokazać efekt tych warsztatów ceramicznych. To jest mydelniczka. Ona się składa z dwóch części. Mydelniczka ta została przeze mnie oczywiście własnoręcznie wykonana i potem już wypalona w specjalnym ceramicznym piecu. To jest podstawka, tu się zbiera woda, tu jest ta górna część z dziurkami i po prostu mydło, jeżeli ułożymy tutaj, to woda z mydła ścieknie na dół i mydło nie będzie leżało w wodzie. Z tyłu jest czarne, ale to jest efekt tej techniki. To jest technika raku, nazywa się. Oczywiście <laughs> nie jestem specjalistką. W warsztaty te prowadziła Natalia Walter, która po prostu ma to wszystko w małym palcu. Wspomagała nas wszystkich i radą, i czasami pokazywała, jak coś zrobić. No i oczywiście potem wypalała w tej temperaturze tysiąca stopni. Ale to pokażę za chwilę.
Ceramika raku to japońska technika ręcznego formowania ceramiki, charakteryzująca się wypalaniem w temperaturach dziewięćset do tysiąca stopni Celsjusza. Po osiągnięciu wysokiej temperatury gorące przedmioty wyjmuje się z pieca, a następnie poddaje się redukcji w materiale łatwopalnym, na przykład w trocinach, w gazetach, co powoduje powstawanie charakterystycznych spękań, szkliwia, tak zwanych krakli. No i szybko się schładza. Proces ten prowadzi do powstania unikalnych, często pękniętych naczyń o zjawiskowych efektach wizualnych, które przypominają radość, co jest tłumaczeniem słowa raku. I tutaj na tym filmie pokazałam, jak były kształtowane według swoich pomysłów te mydelniczki. Po wstępnym wypalaniu, wysuszeniu i wypaleniu były one malowane, a następnie pokrywane też glazurą. No i potem to już kwestia tego wypalania.
I nie czujemy tego, że tam w środku jest dziewięćset czterdzieści trzy stopnie. A potrzebujemy mieć jeszcze tak naprawdę sześćdziesiąt stopni, do tysiąca będziemy grzać.
Matko. No.
Ale piękne.
Pięknie.
Tego, że się tak zadymiła. I część z tych szarości będziemy domywać, a część zostanie.
Zejdzie, a część zostanie, nie?
Tak.